Siema, Broken Bones pięć, odcinek pierwszy, łapkę zostaw dla nowego trybiku, słuchajcie, po paru ładnych latach w końcu jest nowa część Broken Bones, czyli symulatora, który chyba jest jednym z pierwszych takich poważnych, fajnych symulatorków, także sobie go przetestujemy, zobaczymy, czy fajny, y, czy nie fajny, bo jeszcze nie grałem, pierwszy raz odpaliłem, słuchajcie, łapkę zostawcie, będzie mi bardzo miło i lecimy, słuchajcie, zobaczmy, gdzie tu się skacze i gdzie tu się wszystko zdobywa. Halo, gdzie to jest jakiś spadek czy coś? Tutaj mamy jakieś kamienie w rzece. Yy, gdzie tu jest spadek? Halo, gdzie tutaj się skacze w ogóle? Jeszcze nic. O, jest play, dobra. Mamy wielki napis play, to myślę, że to jest yy, najlepsze, co możemy zrobić. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, jest stok narciarski, więc zeskakujemy. I co to jest? Backspace? Żeby regen. Aha, dobra, żeby się cofnąć w czasie po prostu. Dobra, lecimy! Dobra, dawaj, ile złamiemy kości, zobaczymy. I farmimy oczywiście z tego kaskę. Standardowo jak w Broken Bones cztery, tylko nowa część. Yy, ciekawe, czy tutaj będą jakieś zmiany fajniejsze, czy nie będzie. Halo? I udało nam się coś złamać w ogóle? Udało nam się coś zrobić w ogóle? Udało się! dwadzieścia b-, bro, breaks, y, sprains, dislocations, pięćset trzydzieści siedem dolarów. Dobra, replay. E, czy lobby? Lobby najpierw weźmy. Lobby, upgrades. I co my tutaj mamy? pięćdziesiąt tysięcy na upgrade? Halo! Gdzie tu się ulepsza jakieś rzeczy taniej? Halo, pięćset dolarów za yy, each dislocation. Dobra, czyli mamy takie rzeczy. Okej, a tutaj mamy co? Tutaj jest shop. Zobaczmy ten shop. Czy to jest taki shop jak ten shop? Czy to jest... No tak, to jest ten sam shop. Dobra, czyli mamy wszystko pod ręką. E, tutaj mamy jakieś punkty, czyli chyba jest level. Okej, dobra, mniej więcej czaję, mniej więcej czaję, spoczko. Dobra, damy radę, damy radę, dobra. Wlećmy w takim razie e, jeszcze raz i nabijmy sobie z dwa i pół tysiąca, trzy tysiące, żeby pierwszy upgrade kupić. Także e, stages, A jeden i już, o dobra, możemy się tepać, możemy się tepać w, jakby cały czas. Dobra, zeskoczmy tu. Myk! Siemano! Dobra. O, mamy utility, co jest? Od kiedy mamy utility? O mój Boże, dobra, to będzie mocne, to będzie mocne. Halo, proszę, pro, posuńcie się! O mój, o, dobra, już pamiętam, dlaczego ta, ta gra mnie przerażała, już pamiętam. Ile zarobiliśmy? Dwa koła! Dwa i pół, dobra, replay, replay. I cały czas mamy tego utility, to tak działa? Halo? Uderzamy, jest utility, dobra, zeskoczmy sobie tu, zeskoczmy, teraz rozpęduwa, wylot w kosmos, dobra, to będzie rekord. To będzie rekord, to będzie, Jezus Maria! Dobra, to będzie rekord sto procent, bo o skałę uderzymy. O! No i wpadliśmy do wody, dobra, może nie być rekordu, może nie być. A jest rekord, dwa czterysta, dobra, udało się, także idziemy do lobby. Mamy cztery osiemset, teraz możemy sobie levels i możemy upgrade zrobić, zobaczcie, upgrade, na przykład połamane kości, y, pięć procent więcej, tutaj są dislocation, to weźmy sobie ten dislocation, kupmy, ok, i możemy lecieć od razu dalej. Ile kosztuje druga mapa? dwadzieścia pięć tysięcy, to nie jest tak drogo w sumie, zwłaszcza że mamy już na samym starcie jakby a, więcej rzeczy tutaj.
Yy, I bardzo szybko kasę zdobywamy. Dobra, to jest licznik, mnożnik. Shift! Używamy skilla! O mój Boże! Dobra, gdzie my uderzymy? Byleby nie w wodę, byleby nie w wodę i będzie git. O Jezu, to będzie mocne. O, bo co ja uderzyłem? <laughs> Ja trafiłem w słup! Jeszcze w drewno, jeszcze tutaj play sobie klikłem. Ile zarobiliśmy? Dwa, trzy tysiące dwieście, dobra. Nowy rekord, tu mamy pięć koła, więc możemy kupić upgrade od razu. Bo tutaj był taki fajny upgrade jak... E, e, właśnie, tutaj, tutaj zwichnięcia, także sobie kupmy. Najdroższy upgrade to są złamania i to dziesięć koła aż kosztuje, więc to jest drogie dosyć. Wejdźmy sobie teraz na Avalanche i tutaj sobie zeskoczmy jeszcze raz, słuchajcie. Co to jest backspace? Regen. A, że możemy się zregenerować. Dobra, to nas nie interesuje w takim razie. My zeskakujemy sobie teraz na prawo, bo jeszcze nigdy na prawo nie zeskoczyłem. Dobra, siemano! Okej, myślałem, że uderzę w słup i to by była tragedia, bo bym nic nie zyskał z tego. Tam, tam nie można, dobra. Tutaj mamy drzewo! Drzewo jest O P! O mój Boże, gdzie ja jestem? O mój Boże, byle nie trawę, na kamienie! O, dobra, jest git, jest git, jest git, jest git! A, dobra, jest gites, jest gites, to był dobry spadek. trzy dwieście, dobra, let's go! A nie, dwa czterysta. Dobra, to replay, replay, to był zły skok, to był zły skok. Musimy bardziej na łepetynę zeskoczyć, wtedy jest łatwiej. Dobra, zaraz level w ogóle wbijamy. Ciekawe, co tam level. Pewnie jakiegoś pointsa fajnego. Siemano. O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże, dobra, to będzie, to będzie bolące bardzo, bo tutaj są skały! I plecami, kurde, szkoda, że nie łbem, bo bym więcej zarobił. A i tak chyba jest git, osiemdziesiąt złamań. O kurde, pięć trzysta, dobra, to jest dobry wynik, bardzo. I level drugi, zobaczmy, co to jest ten level drugi. Jak sobie wejdziemy w upgrade, tutaj mamy levels. I co my tu mamy? Mm, no i gdzie jest ten level drugi? <laughs> Co nam to daje? A to chyba skille możemy, tak? Tak, możemy skille. Um, zwiększa twoją zdolność agility, improves how well you can rotate your body. A, czyli jak możemy się obkręcać. Aerodynamika, e, glide skill e, to be announced i launch skill. Increase how much affected by explosion. Dobra, to nie, to nie, nas nie interesuje. Aerodynamicsy będą git. I jeszcze walnijmy sobie... E, o, glide skill. Okej, może być, może być. Będziemy, będziemy kontrolować bardziej się w locie w takim razie. Dobra, to weźmy sobie jeszcze raz Avalanche i zaraz za dziesięć koła kupujemy upgrade kolejny. Także siemano, lecę, lecę. Kochani. Dobra, o mój Boże. Lecimy w górę, lecimy w górę, to będzie dobre, to będzie dobre. O mój Boże, dobra. I możemy tym kontrolować teraz bardziej. Więc ja chcę, o, ja właśnie chcę to zrobić. O! To było strasznie słabe, co jest? Przecież uderzyłem łbem, no nie, no halo, jeszcze raz, jeszcze raz, bo to było mega słabe. O mój Boże, gdzie ja jestem? Kosmos, kosmos! O kurde, ale teraz przywalę. A nie, to jest strasznie słabe, halo.
Mech! Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Może to jeszcze odratujemy, może to jeszcze odratujemy. jedenaście złamań, to jest giga słabo. Halo, bo my cały czas się czołgamy. O, kamienie plus jeszcze słup! O, dobra, ten słup jednak nic nam nie pomógł. O mój Boże. Ej, słabo strasznie, coś ja nie umiem grać chyba. Dobra, weźmy lobby i dodajmy sobie do złamań e, upgrade'ik, także siemano. Złamania, dziesięć koła kosztuje. Dobra, to dosyć tanie. Ej, kurde, jaram się, że ten tryb wyszedł. Mega fajnie, bo w czwórkę grałem bardzo dużo. E, Broken Bonesy cztery, więc chciałbym pograć też w piątkę, więc jeżeli chcecie seryjkę, to zostawcie dużo łapek, to wtedy będzie seryjka, bo ten tryb dopiero co jest w becie, słuchajcie, więc jeszcze będą zmiany. Jeszcze będzie się dużo działo! Dobra, ale chyba giniemy w tym momencie totalnie. Dobra, to musi być win, to musi być win. Tylko na łepetynę, łepetynę. O, dobra, ile to jest? dwadzieścia pięć? Man, to słabiutko, czterdzieści dwa, nie no, słabo, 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 słabo. Da się lepiej, da się lepiej. Czemu ja nie mogę już walnąć takich wyników jak wcześniej? Dobra, spróbujmy jakoś polecić na te skały bardziej. O, dobra, rozpędówę złapałem. Rozpędówę złapałem, dobra. Okej, rozpędówa. Teraz wylatujemy w kosmos. I dobra, to są skałki naprzeciwko. I to jest najlepsze, co można spotkać. Let's go. I łeb, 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 łeb. O, trzydzieści jeden. No kurde, czemu tak słabo? A dziewięćdziesiąt sześć y, sprint. Dobra, to chyba jest git. dwa siedemset. Mech. Dobra, replay, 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 replay. Musimy zabrać dwadzieścia pięć koła teraz. O Boże, nie, to jest strasznie słabe. E, weźmy again. Dobra, replay. E, w takim razie jeszcze raz, dobra. I spróbujmy, uwaga! Zeskakujemy tu. Okej, jakoś tak, dobra. I przyspieszyliśmy bardzo, bardzo przyspieszyliśmy. O mój Boże, dobra. I teraz wlatujemy w kosmos. Dobra. sześćdziesiąt pięć na godzinę reached. Mil na godzinę, więc to dosyć szybko. Ej, tam jak poleciał, ja też tak chcę umieć. O, dobra, nieważne. sto pięć złamań, dobra, rekord. Rekord totalny, rekord totalny. O mój Boże, sto dwadzieścia cztery złamania, dobra, to będzie rekord. To jest rekord, cztery siedemset na hita. Dobra, to było dobre. To było mega dobre, także ześliznijmy się jeszcze tutaj, żeby się przyspieszyć. Tutaj, o, to jest mega dobre przyspieszenie, zobaczcie to, to jest giga dobra miejscowa. Dobra. Teraz lecimy w kosmos. Dobra, do, ej, i nie, no to już jest ogarnięte perfekcyjnie. Ogarnięte perfekcyjnie, jeszcze na łapatynę, dobra, let's go. O, dobra, uderzyłem. O, dobra, ile jest? siedemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt osiem, dobra, jest git, jest git bardzo. siedemnaście koła, sześć sześćset zarobiłem, dobra, replay. Zbierzmy dwadzieścia pięć koła, żeby mieć lepszą lokację, to będzie dobre. Chcę tą lokację lepszą mieć, jakby niby mogę się cały czas ulepszać i tak dalej, ale chciałem mieć lepszą lokację, drugą mapę. Wtedy będzie łatwiej, wtedy będzie naprawdę łatwiej. Dobra, lecimy. Turbo! Dobra, włączone jest turbo na skały. G G, gijemy! Halo? A, nogami. No to super zabawa. A może?
Nie, <laughs> obok, jeszcze na trawę spadłem, ale nubowsko. Ale nubowsko strasznie. Dobra, replay, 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 replay. Potrzebujemy sześciu koła. Dawaj, muszę te sześć koła zrobić na hita. Okej. Dobra, tu jest mega dobrze szybko. Mega dobrze szybko jest. Dobra, trzydzieści. I teraz myk, lecimy. Spróbujmy uderzyć w te skały, w te skały, w te skały. W te... O kurde, czy ja dolecę? Dolecę, dolecę. Nie dolecę! Ja pierdzielę, ale, ale źle. O, jeszcze się ślizgnąłem dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć. Dobra, replay, replay, nie było tego, nie było tego. To można, to można odratować bardzo łatwo. Halo? Regen. No nie, no dobra, lećmy, lećmy, lećmy. Spróbujmy tako. Spróbujmy tako, tak nubowsko. Może tak właśnie trzeba. Dobra. O kurde, dobra, panie, myk! Łapatyna! O, jeszcze po tych skałach. O mój Boże! A! A! <laughs> osiemdziesiąt cztery, sto osiemnaście! Dobra, to będzie na pewno... Jak to nie jest dwadzieścia pięć koła ty? Ja nie mam pojęcia. Dobra, ostatni lot, żeby mieć już kolejną mapę. Dobra, bo już nie mogę się doczekać tej kolejnej mapy, naprawdę. Nie mogę się doczekać. Dobra, zeskoczmy tu. Okej, dobra miejscowa. Na rozpędówę. O, bardzo dobra miejscowa na rozpędówę. Uwaga, lecimy. Lecimy. Dobra, teraz leciutko myk. Leciutko myk. Okej. No i całość użyliśmy. Dobra, to jest i tak git. I tak jest git. Chyba. Błagam. Dobra, jest git. O! pięćdziesiąt siedem. Dobra, już będzie na pewno dwadzieścia pięć koła, więc możemy kupić nową mapkę. Także lećmy lobby, e, stages i kupmy sobie A dwa, słuchajcie. A dwa kupujemy i idziemy na A dwa. Siemano. Siemano, już jestem noobem, mam kolejną mapę. E, jak teraz tam zaskoczyć, żeby dolecieć? <laughs> Dobra, spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. Okej, dobra, zaskakujemy tu. O, jak mnie wystrzeliło, co jest? Czemu ja lecę tak szybko? Dobra. O mój Boże, jak ja uderzę w tej skale, to wygram. Tylko błagam, żebym doleciał do tych skał. Nie dolecę, nie dolecę. O nie, dobra. No ale słabo, kurde, czemu tak słabo? trzy tysiące tylko, replay, replay, tego nie było. To da się lepiej zrobić. Czemu nas tak wystrzeliło tutaj? Dobra, jak, jak my się tutaj wystrzeliliśmy tak? To jechałem siedemdziesiąt na godzinę. Dobra, myk. Dobra, to jest git, tutaj jest git. Skała, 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 myk! Oj, w sumie to słabo. Ale dobra, zaraz to odratujemy, zaraz to odratujemy. Tylko lećmy tu. Lećmy tu. Dobra. Myk, kolejna skałka. Dobra, jest elegancko. I teraz myk! Wystrzeliwujemy się w kosmos i lecimy na te skały przed nami. Elegancko, dobra, to było dobrze zagrane, dobrze zagrane to jest. I... O, dobra! <laughs> To będzie... Ale nie, strasznie słabo, co jest? <clears throat> Czemu ja tak nubowsko zagrałem? Co? Ja byłem pewien, że to jest top of the top wynik. Nie, trzeba jakoś inaczej zeskoczyć. Tutaj jakoś się przyspieszało. Ja nie wiem, jak ja to przyspieszyłem wtedy. Jak ja wtedy jechałem tak szybko? Nie mam pojęcia.
trzydzieści siedem na godzinę, no to przecież to jest słabo strasznie. Okej, dobra, zróbmy gdzieś tak. A co nam to da? Chyba nic nam to nie da. To jest strasznie słabe, co ja robię. O, dobra, ile? szesnaście, no przecież to jest tragedia! Myk! No i teraz już jest, już jest do dupy, bo teraz spadamy. Ajajaj, no panie, panie, co to ma być? Tutaj sobie łamiemy jakieś pojedyncze kosteczki. No i teraz możemy polecieć do góry i uderzyć o tą skałę! Dobra, jest git! To nie było takie złe, nie było takie złe. Wyglądało o wiele słabiej. Dobra, jedenaście koła. Weźmy, idźmy do lobby. I walnijmy sobie upgrade'a teraz na złamane kości. jedenaście dwieście, dobra, stać nas. Także walnijmy sobie upgrade'ocha. I lećmy jeszcze raz na Stages Avalanche dwa. Yy, tylko zeskoczmy teraz dobrze jakoś. Gdzieś tu na prawo? O! Dobra, przyspieszyło mnie dobrze. Dobrze jest, dobrze, dobrze, dobrze jest. Dobra. Myk, myk, myk. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Teraz utility do połowy. Dobra, więcej trzeba walnąć. I trzeba w tę skałę uderzyć. Trzeba w tę skałę uderzyć. Lewo, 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 lewo. Lewo. Dobrze! Niedobrze, czemu się obkręciłeś, ty nobie zasrany? W ostatniej sekundzie się obkręcił! Jak tą postacią sterować? sześć tysięcy osiemset i tak dostaliśmy. Lol, dużo. Ej, dostaliśmy bardzo dużo, aż się zdziwiłem. Dobra, lećmy. Weźmy, wystrzelmy się tutaj. O, tak na fulla. I z tego zeskoczmy i tutaj lećmy. Zobaczmy, czy coś da. To jest opcja, że to coś da. Naprawdę jest opcja. Uwaga! Myk! Dobra, to jest mega słabe, bo uderzyliśmy prosto w śnieg, więc się zamortyzowało. Ale tu jest skała! I tu są skały! I tu są skały! I tu jest jakiś balon! O, no i ten balon nas ścisnął troszeczkę. I jeszcze skały! Dobra. <laughs> siedemdziesiąt pięć, dobra, jest git, jest git, jest git, jest git. Mamy jakiś tam wynik. Ja bym jeszcze jeden skok zrobił. Ja bym jeszcze jeden skok zrobił, potem sobie zebrał na upgrade'iki troszeczkę. Myślę, że takie upgrade'iochy najwięcej dają teraz. siedem złamanych na start, ej! Kiedy ja coś złamałem? Jak to jest możliwe? Dobra, kolejne będą? Nie, nie będzie nic, nie będzie nic. Cześć, zeskoczyłem z góry. Aha. Chyba sobie żartujesz, gra. Chyba sobie żartujesz, musimy to odratować! Siemano! O, błagam tu, błagam tu. No błagam cię, no nie! Myk, dobra, no i jest strasznie słabo! Dobra, ale odratujemy to? Odratujemy to chyba skałami. I balonem! O, dobra, jest słabo. <laughs> Jest giga słabo, kurde, czternaście koła. Dobra, weźmy, kupmy sobie upgrade jeszcze raz na złamania. E, levels i weźmy tutaj złamania jeszcze kupmy, bo te złamania mogą coś dawać, ale mamy level właśnie wbity jeszcze. Ty, bo ja tutaj mam skillsy przecież. Aerodynamika, agility, dobra, to będzie how fast can you fly the air before reaching terminal velocity and slowing down. E, increase, increase, dobra, walnijmy sobie speeda, żeby szybciej latać, żeby szybciej po prostu latać. No i spróbujmy wbić jeszcze raz na Avalanche V dwa i zobaczmy, jak bardzo się rozpędzimy teraz. Zobaczmy, zobaczmy. Ile tutaj będzie speeda na start? pięćdziesiąt jeden było?
Uwaga, uwaga, jak wystrzelimy w górę, to się przyspieszymy chyba. Dobra, dobra. Teraz tutaj podlećmy. O mój Boże, błagam w skały, błagam. Dobra, wlecę w tę lewę chyba, uda się. Uda się łapatyną, uda się. O! No i do wody, no nie, no jakim ja jestem nobem, dobra. Ja się do tego trybu nie nadaję, nie nadaję się, jestem giganobem. Starałem się, okej? Starałem się być prosem, ale ja za każdym razem wpadam do wody, nie udaje mi się zrobić jakiegoś dobrego wyniku. Możecie mi dać w komentarzu poradnik, jak lepiej grać, słuchajcie. Ja mam bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, łapka, komentarzyk, subik, no i siemanu!